Alba jest oczywiście znana jako ekspert w gospodarce odpadami. Tutaj w lokalizacji Heilbronn głównie przeładowuje się odpady przemysłowe, papier, drewno i minerały. W lokalizacji Heilbronn mamy zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne boksy w hali. Do tego potrzebne są zwrotne i bezpieczne pojazdy. T A H C P S W użyciu mamy Fuchs M H L trzysta trzydzieści jeden i Hitachi Z W sto osiemdziesiąt.
Hitachi ułatwia nam ogromnie dużo pracy, przesuwając różne materiały, a także utrzymując czystość skrzyń. Hitachi ma bardzo dobre wyposażenie, komfortowe, pełne kamer, a wszystkie strony można obsługiwać bardzo łatwo i przyjemnie.
Przy wyborze maszyn zależało nam przede wszystkim na bezpieczeństwie, zwrotności, wydajności i efektywności. Współpraca obu maszyn jest optymalna przy załadunku materiałów sypkich. Radar przemieszcza materiał na miejscu, a koparka ładuje go efektywnie.
Obie maszyny są bardzo wydajne i możemy bardzo szybko przemieszczać i załadowywać dużo materiału.
Do tych zadań potrzebujemy oczywiście silnych partnerów systemowych, takich jak firma Kiesel, która towarzyszy nam na tej drodze.
Dla nas ważne jest, aby optymalnie doradzać klientom w miejscu ich pracy. Dzięki wieloletnim relacjom z klientami w Kiesel doskonale wiemy, czego klient potrzebuje, doskonale znamy się na danej branży i możemy skutecznie kształtować doradztwo w zakresie zastosowania.
Firma Kiesel jest we wszystkich obszarach niezawodnym partnerem. Zaczyna się to od decyzji o zakupie maszyn z dobrą poradą przedstawicieli handlowych, jak również w codziennym zakresie serwisu napraw, szybkości, pomysłów, które za tym stoją i możliwości, które firma Kiesel docenia.
Satysfakcja polega na tym, że naprawdę doradziliśmy klientowi najlepsze możliwe rozwiązanie i oczywiście widzimy maszynę w akcji.
W branży gospodarki odpadami w przyszłości bardzo, bardzo ważne jest, aby pogłębiać wartość dodaną. Do tego zadania w przyszłości potrzebujemy oczywiście silnych partnerów z rozwiązaniami systemowymi, takich jak firma Kiesel.